Golarka Philips P T dziewięćset dwadzieścia. W zestawie dostajemy dokumentację, etui, kabel zasilający, stację dokującą, zabezpieczenie ostrzy oraz szczoteczkę. Golarka wyposażona jest w trzy ruchome głowice Triple Track i antypoślizgową rączkę. Urządzenie posiada też wskaźnik naładowania. Podwójne ostrza Super Lift and Cut golą o pięćdziesiąt procent skuteczniej. Golarkę wyposażono w system szybkiego ładowania. Głowicę urządzenia można czyścić pod bieżącą wodą. Urządzenie pracuje bezprzewodowo do sześćdziesięciu minut.